Jaki jest Bóg? To bardzo ciekawe. Coś o tym wiemy, bo On jest taki, jak Pan Jezus, o którym czytamy na kartach Ewangelii. Bóg może wszystko. On jest wszechmocny. Dlatego nie muszę się bać żadnej ciemności. Pan Jezus nas zapewnił: otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi. Od wielu lat w wolnych chwilach buduję ten okręt. Na podobnym, tylko że prawdziwym. Pewien żeglarz nazwiskiem Krzysztof Kolumb przepłynął ocean i dotarł do Ameryki. Ten okręt przypomina mi o pewnym zdarzeniu. W czwartym rozdziale swojej Ewangelii opisuje je ewangelista Marek. Otóż pewnego wieczoru Pan Jezus zarządził przeprawę przez jezioro Galilejskie. Był wówczas po pracowitym dniu, dlatego twardo zasnął. I wtedy zerwała się burza. Fale mogły być dużo wyższe niż twój pokój. Łódź zaczęła wypełniać się wodą, a Jezus spał. Uczniowie obudzili go przerażeni i wołają: Nauczycielu, nie martwi cię to, że giniemy? Jezus wstał i przemówił do wiatru. Powiedział: uspokój się. I rzeczywiście zaległa głęboka cisza. Potem Pan Jezus zwrócił się do uczniów. Dlaczego się boicie? Zapytał. Czy wciąż nie macie wiary? A oni byli zdziwieni. Zaczęli zastanawiać się, kim On jest, że są Mu posłuszne nawet wiatr i fale. Burze są nie tylko na jeziorach i morzach. Są burze strachu, zazdrości, złości, nienawiści, które szaleją w nas i które usiłują zatopić nas tak, jak rozszalałe fale topią łodzie i okręty. Ale On może te burze uciszyć. Tak jak czasem w strachu wołasz na pomoc mamusię lub tatusia, zawołaj Jezusa. On ci przyjdzie na ratunek. W niedzielę zaś weź z sobą rodziców i spotkajmy się w K5N.